Pętla autobusowa linii 46. Jesteśmy na osiedlu Świętokrzyskim. I idziemy z emerytami na wycieczkę. To już nawet trzy koleżanki są. Także to jest fajnie. Jest Gosia. Jest Ewa. Jest Krysia. Jestem ja i Grażynka.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień
Spora grupa tutaj szczęśliwych emerytów się zebrała. I czekamy jeszcze na jedną osobę i udajemy się w trasę. Na początku przejdziemy na drugą stronę. Będziemy szli wzdłuż największych ogródków działkowych w naszym kraju, a może i w Europie. I będziemy się kierowali w kierunku Świniej Góry. Dochodzimy do szczytu powoli Świniej Góry.
Zachowywać się ładnie, bo Dzidek filmuje. Aha. Nie, rozmawiać można.
Po drugiej stronie Wola Kopcowa i Cedzyna. Jesteśmy w takim pięknym miejscu. Idziemy cały czas pod górę. Chyba wejdziemy tam na szczyt i skręcimy w lewo. To jest po lewej stronie jakaś ciekawostka. Komora normobaryczna.
I ten, jak kupujesz 10 zabiegów, Tak, karnet 10 ten, no to dostajesz plus, nie?
Karnet.
Dokładnie.
To jest bardzo dobra.
Bardzo dokładnie.
Ja bym to określił, że to jest już.
Co?
Dobra góra.
No i teraz pójdziemy tędy, wejdziemy, tam będzie ścieżka do góry.
Jesteśmy teraz na górze Domaniówka. Schodzimy sobie nieco na dół. Tam po lewej stronie widać hotel Odyssey. Musimy ominąć, dojść do chyba czerwonego szlaku. Także idziemy.
Jeszcze takiej kupuję migdały w cynamonie, nie?
Idziemy, idziemy.
I słuchaj, pójdę sobie w niebieskiej kurteczce, a miałam iść w nowym płaszczyku. I całe szczęście, że go nie założyłam. Słuchaj,
Zamglone, kiepsko widać, mimo że słońce świeci. Idziemy tam. No i tą drogą na drugą stronę będziemy szli. Także tutaj dochodzimy teraz do przejścia dla pieszych i na drugą stronę. I od niedawna to powstał tutaj most. Rzeka Silnica.
Alinka, rękawiczki wam zrobił.
O, proszę. Halinka wysikana.
Od razu widzisz. O 2 kilo.
Ja czekam do tej pizzerii, tak?
No.
To już niedaleko.
No niedaleko, to 3 kilometry to niedaleko. Nie, nawet nie ma.
Ale 3 kilometry w porównaniu z tą trasą, którą przeszliśmy, to jest nic.
To jest tak zwany pikuś.
Bo ja jeszcze nie byłam w toalecie, może też powinnam. Jak to 3 kilometry jeszcze.
Idziesz wolna, to słodko witam cię. Twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą, czy nie? Twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą, czy nie, czy nie, czy nie?
No i jesteśmy na powrocie. Przed nami ulica Witosa. Widok na północną dzielnicę miasta.